Dzień dobry Państwu, w czym mogę pomóc?
Misia, to może ty nas wprowadzisz w temat? Złapiemy ten vibe z panią. Albo i nie.
Chcielibyśmy zapisać dziecko do przedszkola, bo słyszeliśmy, że to fenomenalna placówka. Świetnie. Tutaj zestaw dokumentów, proszę je wypełnić.
To może żona, bo ja to jednak mam do tego dwie lewe.
<laughs> Widać. <laughs> Oczywiście. A jaki jest czas oczekiwania na decyzję odnośnie przyjęcia dziecka? Decyzja przychodzi bardzo szybko, 2-3 tygodnie od złożenia wniosku.
Super.
A ja mam takie pytanie, orientacyjne koszty. Jak to wygląda? 100 zł.
A, to nawet fajnie, bo będziemy mogli się wyprowadzić pod most.
Za godzinę. Mateusz, przestań.
Przepraszam.
A za co takie kwoty? Obsługa placówki, wykwalifikowana kadra oraz zbilansowana dieta w przedszkolu.
Zbilansowana dieta? To co one jedzą? Kawior? Flamingi?
<laughs> Przytaczając obiad z dzisiaj, cząstki ziemniaka odmiany Gold otoczone sosem ze świeżych pomidorów.
Czyli frytki z keczupem, tak?
Ale wie pan, jak to jest, przy tylu atrakcjach dzieci tak rzadko jedzą. Dlatego my jesteśmy zdecydowani i jutro będziemy z dokumentami.
Jak jutro? A czesne to za co?
Ma pan dwie nerki, prawda?
No mam.
To jedną można zastawić.
<laughs> To my jednak zaczniemy nauczanie w domu. Do widzenia.